Cześć, z tej strony ja, witajcie World of Warships, a przed Wami kolejny lotniskowiec amerykański piątego tieru Independence. Jest to jedna z pierwszych gier. Na dzień dobry dostajemy jedną eskadrę myśliwców, jedną samolotów bombowców torpedowych i jedną bombowców nurkujących. Jeśli chodzi o bombowce nurkujące, to doskonale nadają się one na przykład po ataku samolotami torpedowymi albo jako dobitka na jakieś takie wątłe już cele z resztką hapeków. W każdym bądź razie no, nie jest to jakaś potężna siła ognia, niemniej bombowce torpedowe wydaje mi się, że będą częściej używane. Ponoć nurkujące bombowce były lepsze, zostały troszkę znerfione. Nie wiadomo, jak to będzie, jak to będzie później. Wszystko wiadomo, może się jeszcze pozmieniać, ale na dzień dzisiejszy są to raczej no, gorsze, jest to raczej gorsza opcja. Niemniej można ją wykorzystywać ciekawie, na przykład jak pancernik weźmie już naprawę, typu właśnie, że najpierw mu przywalimy z torped, to najczęściej jest wtedy zalanie pokładów i musi się naprawić, inaczej będzie tonąć. Kiedy się naprawi, możemy rzucić na niego właśnie bombowce nurkujące, które go bardzo często podpalą. Zdarza się, że nawet są dwa pożary powodowane i wtedy <laughs> taki pancernik będzie sobie minutkę płonąć, co też jest całkiem ciekawą opcją. Jeśli chodzi o walki lotniskowców, to jak już na jednym filmiku mówiłem, no niestety teraz jest tak, że absolutnie niższy tier nie ma szans z wyższym. Myśliwce wyższego tieru po ulepszeniu miażdżą te z niższych tierów. Może nawet dojść do takiej sytuacji, że jeden lotniskowiec, na przykład szóstka, zgniecie dwie piątki i nie ma w tym nic, nic nadzwyczajnego. Po prostu tak, tak aktualnie to jest skonstruowane. No chyba oczywiście, że piątki wezmą więcej eskad myśliwców, czy tam odpowiednik niższego tieru w każdym bądź razie. Wtedy oczywiście może nawiązać walkę, niemniej jest to dosyć trudne. Okej. No, bitwy lotniskowcami e, <laughs> dzielą się właściwie na dwa typy, jak już teraz sobie troszkę pograłem. Albo gramy bardzo długo i, i to jest bitwa właśnie około piętnastominutowa, nawet dłuższa, albo gramy bardzo krótko, bo zazwyczaj nasz team dostaje solidnie, a my nie jesteśmy w stanie za bardzo nic zrobić, żeby, żeby go obronić. Mhm. Tutaj nasze samoloty, zobaczymy, czy w ogóle będą w stanie nawiązać jakąkolwiek walkę. No coś tutaj robią.
Okej. Dwie bombki trafiły, niestety, niestety bez żadnego większego efektu. Poszły torpedy, może dwie wpadną, zobaczmy. A może więcej? No jedna, druga, proszę bardzo, trzecia, czwartą powinien minąć. Nie, jeszcze załapał, no elegancko. Tak być powinno. O, i widzicie, i teraz są tu y, dwa zalania. I na przykład po takich zalaniach można by było walnąć y, samolotem, y, samolotami, które mają na pokładzie bomby, albo zamiennie właśnie, że najpierw zrobić pożary, a potem y, walnąć zalanie. No, dosyć, dosyć dobre jest to kombo, które na dłuższą metę może spowodować dodatkowe nawet kilka tysięcy obrażeń, co jest już dosyć sporą liczbą. Mhm. No tutaj oczywiście to jest taka troszkę gra, jeśli chodzi o lotniskowiec, przy kawie, przy herbacie, ciastkach, <laughs> no bo tak wiecie, kontrolujemy sobie sytuację na spokojnie, jesteśmy gdzieś tam na trzeciej linii, no chyba że ktoś się pcha do przodu, to wtedy też patrzy jedna z dwóch powyższych typów gier, czyli to będzie krótka gra, bo szybko go zniszczą i tyle go będzie widać. Niemniej warto, warto trzymać się na przykład koło, koło jakiegoś pancernika. Chodzi o to, żeby dla pierwszych tych tierów lotniskowców zapewnił ochronę powietrzną, osłonę. Z kolei już później, czym dalej, tym te lotniskowce są bardziej samowystarczalne. Już Independence ma całkiem sporą liczbę pelotek, a będzie ich na kolejnych tierach jeszcze więcej. Saipan już w ogóle wygląda bardzo ładnie, może służyć jako, wydaje mi się, że już lepiej, znacznie lepiej sobie radzi niż Cleveland, też na szóstym tierze, jeśli chodzi o niszczenie samolotów. Dlatego atakowanie lotniskowca z samolotami, z torpedami, a z torpedami to jeszcze, bo ten ostrzał jest dosyć krótki, tam samoloty może jeden, dwa spadną, a reszta zrzuci, zrzuci torpedy. Niemniej bombowce nurkujące mogą niestety nurkować, ale przed, przed lotniskowcem w wodzie, przed wrogim lotniskowcem w wodzie i tak to się może kończyć. No cóż, trzeba sobie radzić po prostu z nimi inaczej. Ciekawi mnie, czy na tych najwyższych tierach dziesiątych faktycznie te lotniskowce walczą ze sobą, że samoloty są na siebie wysyłane i, i daje to jakieś naprawdę wymierne efekty. Ale to dopiero sprawdzę za x czasu. Dobrze. I na przykład teraz, zobaczcie, dobrze się atakuje tutaj bombowcami nurkującymi. Tego gościa już nie ma. Właśnie tak jak teraz, zobaczcie, pole ostrzału jest idealnie na cały okręt, dlatego no, szanse trafienia są jak największe. Czyli atakujemy takimi samolotami albo od tyłu, albo od przodu. W każdym razie fajnie by było, żebyśmy lecieli tą samą drogą No najgorzej jest po prostu atakować pod kątem właśnie tak jak teraz, dziewięćdziesiąt stopni, niemniej jest to okręt już taki na, na dobicie. I cóż, i nic, no niestety. Niestety, trzeba było może poczekać. No tutaj na pewno, chociaż Ku, nie, Kuma ma słabą, e, słabą obronę przeciwpowietrzną. To też kiepsko. Zobaczmy. Te pancerniki pierwsze, te trójki, czwórki, one nie mają żadnej obrony przeciwpowietrznej, dlatego są to dla nas najciekawsze cele. Czym dalej, no już na szóstym tierze na przykład Saipan ma już, ma już problemy z <laughs> dosyć sporą ilością okrętów, bo już pancerniki i Kongo, i Fuso mają potężne, potężne pelotki. Tak samo no jest Cleveland, Aoba, to wszystko są już okręty. Gościu stanął. No zobaczmy, trzy. Nie. Zrobił to ciekawie, muszę przyznać. Tylko dwie zgarnął, mógł zgarnąć więcej. Okej. Kurczę, jakbym wiedział, że tak fajnie zrobi, można by było przytrzymać alt i rzucić tę skupioną wiązkę torped. No, ale kto, kto mógł wiedzieć, że, że tu taki patent się rozegra? Ciekawy. Tego nie wiadomo. No i ktoś mi tam przerywa. Dobra. A jak widzicie, pomału szuka nas już jakiś niszczyciel. Niszczyciele bardzo lubią właśnie takie cele. Dlatego trzeba by go... Najpierw tutaj zajmiemy się tymi panami. Bo on nas na przykład pokazał. Tutaj, e, jeśli chodzi o myśliwce, to często, gęsto też służą jako, jako zwiad. No bo czemu nie? Samoloty również mogą przecież wypatrywać e, przeciwników. A niszczycieli musimy się, musimy się wystrzegać, bo mogą one bardzo szybko nasz okręcik rozwalić. Zaraz zobaczymy, co będzie robił tamten koleś. No na razie póki co walczy, walczy z naszym niszczycielem. Tutaj chciałbym go też troszkę pokazywać. Nikolas go może zmielić. To jak nie patrzeć, niszczyciel z dużą, dużą siłą ognia. A później pokażę Wam jeszcze Independence'a już wymaksowanego, bo jak, no jak wiadomo, jak wszystko stokowe, to znacznie, znacznie słabsze od wymaksowanego. Tutaj tak jeszcze tych ulepszeń jest w porównaniu na przykład z czołgami tyle co kot napłakał. Podejrzewam, że, że będzie ich więcej, żeby była po prostu dłuższa gra.
Okej. Może troszkę boczek. O, widzicie, zobaczcie, jak się celownik teraz właśnie zmienia. O, i teraz na przykład zaatakowanie gościa będzie o wiele, o wiele lepszy efekt miało.
Stand by for instructions.
Tak właśnie należy atakować e, tymi, tymi bombowcami.
Engage awaiting instructions.
Teraz zobaczmy.
Under attack.
Tylko jedna podpałka.
Returning to ship.
No kurczę, celność, celność ich pozostawia troszkę do życzenia. Najwięcej mi się udało w Saipanie pięć, pięć bomb zrzucić i zrobić dwa podpalenia, więc nieźle. I to zadało tam chyba dwa tysiące niecałe dema. No nie ma, nie ma tu rewelacji. Te bomby są takie no, mizerne. Jakby zawsze na przykład podpalały albo coś uszkadzały, no to byłyby jeszcze ciekawe. Na przykład właśnie miałyby za zadanie troszkę roz, rozwalać okręty, uszkadzać je, uszkadzać moduły. To byłyby wtedy ciekawą opcją, a tak jak okazyjnie coś uszkodzą, kiepsko trafiają i mało mają zupełnie, no zupełnie mało, bo to, to tysiąc, dwa tysiące to na przykład taki pancernik, co ma czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy, to, to jest tyle, co kot napłakał. W ogóle, w ogóle tego nie zauważy. No zobaczmy, tutaj musimy go rozwalić, bo już jest na dobitkę, może się uda. Ale zobaczymy, czy uniknie tych torped, czy nie. No nie powinien. Przynajmniej jedna powinna wejść. O kurczę, ale, ale, ale pewnie tylko jedna. Hmm, ale chyba zatonie. No właśnie. Tak więc wystarczyło. No to jest dobry atak właśnie na taki, na dobitkę, bo jeśli żaden, żaden samolot z tej formacji sześciu nie spadnie, no to leci taka pajęczynka tych torped i naprawdę ciężko to, to, to uniknąć, zwłaszcza przez okręty typu Saint Louis, które są, no, jeśli chodzi o manewrowość, to jedne z najgorszych, dlatego nie ma większego problemu z trafieniem w nie. Zobaczmy, co tu się w ogóle dzieje. Trzeba było się troszkę tutaj przerzucić.
Maintaining present course.
Widzicie, no, gra jest całkiem, całkiem długa. Tak jak mówię, jeśli, jeśli są teamy w miarę, nasz, nasz team zwłaszcza, w miarę ogarnięty i jako tako nas chroni, my się nie wystawiamy tutaj za bardzo na ostrzał, no to, no to można sobie dosyć długą gierkę rozegrać. Niemniej widzicie, jeden z naszych lotniskowców już, je, już jest pod wodą, bo no niestety słabo, słabo ogarniał, dał się zaskoczyć dla tego niszczyciela. I cóż, trzeba być czujnym, bo inaczej no, jeden niszczyciel, jak stoimy, powinniśmy dosyć, dosyć często zmieniać pozycję. Właśnie jak ktoś nas pokaże, to znowu powinniśmy starać się przemieścić.
Teraz na przykład w tym miejscu, gdzie jestem, powinienem być, powinienem być bezpieczny, bo tu już został ten jeden lotniskowiec i, i tego niszczyciela myślę, że już by chłopaki wypatrzyły, jakby był gdzieś koło mnie. No niemniej jakby jakimś cudem podpłynął, to też byłoby, byłoby kiepsko. Musiałbym się bronić właśnie z samolotami, z bombami, bo tylko one mają e, duże szanse na zniszczenie niszczyciela. Bo jeśli chodzi o, o torpedy, no to jak sami wiecie, niszczyciel jest bardzo zwrotny. No musiałby się gościu zagapić. To też jest taka opcja. Jak się zagapi, nie uniknie, dostanie jedną i już jest, e, już jest poważnie uszkodzony. Niemniej tutaj te torpedy zadają na dzień dobry cztery tysiące, potem chyba sześć, osiem, tak to rośnie. Więc to nie są te torpedy z niszczycieli, które zadają dwanaście, czternaście, osiemnaście tysięcy. Są znacznie słabsze. Niemniej już na tych najwyższych tierach to już pewnie są konkretne, konkretne torpedki, których trzeba się bać. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie atak na ten lotniskowiec. O, jest podpałka. No i tyle. I spadamy. Po to tylko, żeby tutaj zapunktować. Chłopaki przejmują bazę, więc raczej gra się skończy na tym. No i mam nadzieję, że Wam się podoba. No lotniskowiec, tak jak mówię, jest dla takich graczy, którzy spokojnie, ręka na pulsie, nie pali się. No, nie każdy musi lubić dynamiczną grę. Poza tym tutaj jest no, więcej taktyki, więcej kombinowania. Też na początku dużo rzeczy do ogarnięcia. To też nie jest takie hop-siup, żeby wszystkie te grupy kontrolować i całą mapę. Dlatego myślę, że i lotniskowce będą miały swoją fanę odbiorców. Cóż, moi drodzy, wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!